Na początku chcę przypomnieć takie proste definicje, w obrębie których będziemy się poruszać w dniu dzisiejszym, mianowicie co to jest zakażenie układu moczowego. To jest odpowiedź zapalna urotelium w reakcji na infekcję głównie bakteryjną, zwykle jest związana z ropomoczem, bakterią i objawami klinicznymi. Bakteriuria to jest sama obecność bakterii w moczu w ilości znamiennej, która to ilość zależy od sposobu uzyskania próbki moczu do badania mikrobiologicznego, czyli do posiewu, a ropomocz, czyli piuria, to jest obecność leukocytów w moczu, która wskazuje na odpowiedź zapalną w przebiegu zakażenia bakteryjnego lub innej przyczyny, takiej jak cewnik, złóg i tym podobne. Zaczynając, chciałem tutaj powołać się na klasyfikację zakażeń układu moczowego przedstawioną w wytycznych Europejskiego Towarzystwa Urologicznego. Możemy te zakażenia podzielić na zakażenia powikłane i niepowikłane. Te niepowikłane są częstsze, a spośród nich możemy wyodrębnić sobie zapalenie pęcherza moczowego, odmiedniczkowe zapalenie nerek, nawracające zakażenie układu moczowego, czy też zakażenie związane z cewnikiem. Jako oddzielną jakby grupę szacujemy tutaj zakażenia u mężczyzn, które w większości przypadków są powikłane. No i już taki krańcowy efekt zakażenia, czyli posocznica moczowa.